No chwilę, chwilę. Być może powiecie, halo, zielony, przecież tego typu content to już dwa miesiące temu powinien się pojawić, jak już w ogóle, jeżeli powinien. A nie teraz w sierpniu, jak jest koniec lata. Być może. Aczkolwiek to, co ja odwaliłem ostatnio, to, co ja... to aż się w głowie nie mieści. Słuchajcie tego. Cały koncept na ten odcinek, notatki, wszystko, co sobie poszu-, po-, poszukałem, wyszukiwałem, spisałem, poredagowałem, to wszystko miałem już przygotowane, gotowe na początku lipca. W notatkach wszystko wyszczególnione, co to, co dzisiaj usłyszycie. Tylko że nie, nie miałem czasu, mi się nie chciało, a to jakiś wyjazd, a to jakieś zawody, a to jakiś wyścig, a to, a to po prostu upał nieco zelżał. I tak to zwlekało, zwlekało, odkładałem to aż do czasu, aż do zeszłego weekendu. Co się wydarzyło? Otóż, moi drodzy, doszło do odwodnienia z mojej strony i odwodnienie w konsekwencji doprowadziło do przegrzania mojego organizmu. I to przegrzanie, samo odwodnienie, powiedzmy, że to nie jest jakieś tam nie wiadomo jakie tragiczne, ale przegrzanie to już bardzo niesympatyczna sytuacja, nieciekawa i nie polecam, nie zazdroszczę, nie po, nie, nieprzyjemnie było, naprawdę. Ale po kolei, co się wydarzyło? W moim planie treningowym miałem, y, miałem y, symulację wyścigu sto sześćdziesiąt kilometrów takim tempem dosyć solidnym. No to proszę Was, dwa razy mi nie trzeba powtarzać. Pętelka sto sześćdziesiąt, jadę tak na osiemdziesiąt procent możliwości, w sześć i pół godziny, ponad dwadzieścia pięć średnia, sam sto siedemdziesiąt pięć watów średnio. No i tak sobie machnąłem taką solidną, żwawą pętelkę. I się odwodniłem dosyć mocno, dosyć drastycznie, o czym dowie-, przekonałem się dopiero później. No i faktycznie doszło do prze-, przegrzania mojego organizmu. Ale po kolei. Na moim przykładzie będziemy bazować. Idźmy, idźmy po kolei. Bo otóż cały dzień jeżdżenia w upale na rowerze. Co się może wydarzyć najgorszego, powiedzcie mi? No odwodnimy się, tak? No lekkie odwodnienie jeszcze nikomu krzywdy nie zrobiło. Wielkiej, wie, wie, wielkich tutaj strat nie ma. No, y, gdzieś tam niby y, odwodnienie wpływa na jakieś tam osiągi sportowe, na, na wytrzymałość, na wydolność. To jest kilka procent ewentualnie może się y, ta, ta kondycja nasza pogorszyć. Gdzieś tam wyczytałem, że na każdy jeden procent utraty masy ciała związanej z odwodnieniem, tra-, odwodnieniem tracimy pięć procent naszych zdolności takich fizycznych, motorycznych. No więc jak to będzie lekkie odwodnienie, no to dramatu nie ma. Okej, w porządku.
Później w efekcie odwodnienia może dojść do przegrzania organizmu. No i to jest już bardzo sytuacja nieciekawa. To już tam tych, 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 yy, ta, to będzie bardzo nieprzyjemne. No i to w efekcie może doprowadzić do udaru cieplnego, a udar cieplny to jest bardzo poważna już sytuacja. Nie ma, nie, nierzadko kończy się to hospitalizacją, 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 a może się nawet skończyć śmiercią. Bardzo poważne zaburzenie, więc lepiej trzeba być czujnym, trzeba być, trzeba uważać. No i jak u mnie to było? No bo u mnie w zasadzie tego odwodnienia jako takiego ja nie odczuwałem w ciągu całej tej jazdy. No lekkie suche usta miałem, ale to tam wiadomo. To, co zwróciło bardzo na moją uwagę, to fakt, że przez cały ten czas, od wyjścia z domu do powrotu, czyli z przerwami to wyszło prawie ponad siedem godzin, ani razu nie byłem siku. I to wzbudziło moje podejrzenia. Mówię, co jest grane? W ogóle nie sika. No i to jest taki pierwszy symptom, na który warto zwrócić uwagę. Powinno się oddawać mocz co trzy, co cztery godziny regularnie. Jeżeli to się nie dzieje, jeżeli mijają cztery, pięć, sześć godzin, a siku się nie było, no to jest ewidentny znak, że organizm jest odwodniony. No ale jakoś spadków osiągów nie widziałem, przyjechałem do domu, się napiłem, najadłem, no nic więcej się nie wydarzyło. I co dalej się dzieje? Kurczę, już jest wieczór, robi się ciemno, mi się nagle robi gorąco, jakoś tak e, duszno, parno, a w mieszkaniu wcale nie było jakoś super gorąco, to nie było jakichś upałów wielce, w ciągu dnia tam było dwadzieścia sześć, chyba dwadzieścia osiem, wieczorem to już w miarę rzeźko. Jakoś tak y, czuję, że skóra jest gorąca, taki jestem jakiś cały jakby nagrzany, nie mogę zasnąć, męczę się, do pierwszej trzydzieści w nocy ciągle się przebudzałem, wstawałem, chodziłem, coś, kurczę, no coś było ewidentnie tak. Ja śpię jak skunks, jak, jak borsuk, jak, jak zapadam w sen, to jak niedźwiedź, od razu momentalnie usypiam i nigdy nie mam problemu z zasypianiem, a tu nagle taki nieprzy... Zgasło światło. Taka nieprzyjemna sytuacja. No mówię, kurde, to ewidentnie, ewidentnie organizm był przegrzany, przegrzany, co było efektem tego odwodnienia. No i teraz, jakie są symptomy, jakie mogą być objawy przegrzania naszego organizmu? Otóż zaczerwieniona skóra. No ja na to nie zwracałem uwagi, być może była, być może nie była, ale taka czerwona skóra, nie od słońca opalenizna, tylko po prostu czy zaczerwieniona skóra. To numer jed-, numer uno. Po drugie, yy, sytuacja, która u mnie mnie spotykała wielokrotnie, mianowicie, jeżeli jedziemy, jesteśmy w, w, w trybie jazdy, no to powiedzmy, że od, temperatura odczuwalna taka jest ok, tak? Nie czujemy, że się przegrzewamy, nie czujemy, że jest nam gorąco. W momencie, gdy się zatrzymujemy na chwilę. I ja, ja na początku się zatrzy-, ja się dość często zatrzymywałem, bo musiałem często sprawdzać mapę, bo tam sobie robiłem objazd trasy, więc ciągle się zatrzymywałem. Początkowo się zatrzymywałem, było ok, yy, Normalnie, ale jechałem cały czas tym samym tempem. Nie zwiększałem ani nie zmniejszałem tempa. Natomiast po kilku godzinach, gdy się zatrzymywałem, nagle na moim rękach, na organizmie, wszędzie po prostu fala takiego potu. Momentalnie intensywność pocenia się wzrosła kilkukrotnie do tego, co, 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 jak to wygląda normalnie. Więc to był symptom już przegrzania organizmu. Organizm po prostu był tak przegrzany, nie był w stanie się y, utrzymać temperatury, nie był w stanie się na bieżąco wychładzać i po prostu był efekt przegrzania organizmu. Więc to był jedyny symptom taki, który zauważyłem w trakcie, y, w trakcie samej jazdy. Spadków wysiłkowych nie, nie zauważyłem. Dojechałem, też fakt jest taki, że nie miałem żadnego zjazdu energetycznego, nie miałem żadnego, y, żadnej bomby, po prostu miałem odpowiednią ilość kalorii, więc dojechałem w pełnym tempie z siłami jeszcze na sam koniec. No i to, no i takie przegrzanie oczywiście no już jest bardzo niesympatyczne, bo, a później y, w efekcie jazda w upale długotrwała może prowadzić do udaru cieplnego. A to już objawy takiego udaru cieplnego są bardziej poważne, bo to wtedy, or, wtedy organizm, y, temperatura organizmu przekracza trzydzieści dziewięć stopni, a organizm przestaje sobie radzić z wychłodzeniem i już po prostu y, nie jest w stanie przywrócić tej temperatury do odpowiedniego stanu. I co się dzieje? Przestajemy się pocić, skóra jest czerwona, skóra jest gorąca, mamy omdlenia, mamy mdłości, chce nam się wymiotować, mamy bardzo intensywny pulsacyjny ból głowy, yy, mamy bardzo wysoki puls spoczynkowy. Yy, no, sytuacja jest bardzo poważna. Ale dobrze, nie o tym, nieważne. Jak, jak zapobiegać, jak, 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 co robić, żeby, żeby wszystko było w porządku, żeby można było cieszyć się jazdą w upalne dni. Lepiej zapobiegać niż leczyć, prawda? Więc po kolei. Jest upalny dzień, jedziemy kilkanaście godzin w słońcu. I co? Na co mamy ochotę? Co, co, na co, co wam przychodzi pierwsze na myśl? Zimniutki, lodowaty yy, napój z lodem. Kola z lodem, mrożony szejk, lody, lody dla ochłody, tak mówią przecież, lody dla ochłody, prawda? Yy, zimniutka, mrożona herbata, mrożona kawa, coś zimnego, na ochłodę, na orzeźwienie. No niestety, moi drodzy, nieprawda. Nie, to tak nie działa. Niestety nie. Otóż bardzo zimne napoje spożywane w dużych ilościach będą nam powodowały, że będzie nam jeszcze bardziej gorąco. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Otóż, no oczywiście ten efekt ochłodzenia taki doraźny jest widoczny, jest ta ulga, jest to orzeźwienie, jest ta rzeźkość w momencie, gdy jemy sobie na przykład wiaderko grycanów, aczkolwiek każdy pokarm, czy to, czy to płyny, czy to treść pokarmowa, która się dostaje do naszego żołądka, yy, nasz organizm, nasz żołądek musi y, temperaturę pożywienia doprowadzić do temperatury naszego ciała, zanim się zaczną wszystkie procesy trawienne. Zatem jest to dodatkowy wydatek energetyczny. Organizm musi wydatkować dodatkową energię na ogrzanie pokarmu, a wydatkowanie dodatkowej energii generuje dodatkowe ciepło, czyli po prostu jest nam jeszcze bardziej gorąco. Podobnie jest z żywnością tłustą, podobnie jest z żywnością smażoną, podobnie jest z, z ostrą żywnością. To wszystko powoduje, to wszystko są rzeczy, produkty ciężkostrawne, wymagające więcej in-, intensywnego wysiłku od naszego organizmu na procesy trawienne i to generuje większą ilość ciepła w naszym organizmie. Więc no nie działa to tak. Podobnie zimne prysznice, lodowate prysznice. No jest ta ulga, wiadomo, po całym dniu jazdy w upale, w gorące, jesteśmy zgrzani, zagotowani. No wejść do lodowatej wody, do zim-, lodowaty prysznic, do zimnego strumyka, no ulga, od-, odczucie ulgi jest niesamowite. Ale co się dzieje? Szok termiczny. Efekt jest dokładnie taki sam. Organizm się zaczyna bronić, organizm zaczyna produkować sam więcej ciepła, żeby temu szokowi termicznemu zapobiec. No, kto z Was jeździ na trenażerze? Wiecie, jaki jest podgrzany na atmosfera, jeżeli się jeździ na trenażerze, tak? Pot się leje wszędzie. I co się wydarzy, jak wejdziecie pod bardzo zimny, lodowaty prysznic? No jest fresh, jest ulga, ale wychodzicie, momentalnie to ciepło do Was wraca i to z podwójną siłą. Także super lodowate, zimne kąpiele. No niestety, moi drodzy, przykro mi bardzo. Niestety nie. No to co? No to co teraz? Co? Co? Wodę pić ciepłą z kałuży? Taką ulaną zupę? Oczywiście najważniejsze jest to, żeby zadbać o odpowiednie nawodnienie. No to jest jak gdyby złota zasada. Natomiast, moi drodzy, ha, nawodnienie nawodnieniem, ale woda, zwykła biała woda w przypadku intensywnego, długotrwałego wysiłku w upale bardzo słabo nawadnia. Jest najgorszym źródłem nawodnienia. Nawadnia słabo i to nawodnienie się utrzymuje w naszym organizmie bardzo krótko. Na co dzień, jeżeli jesteśmy w takim normalnym trybie, chodzimy do pracy, do domu, po domu, czy jakieś mam lekkie, krótkie przejażdżki, woda jest w zupełności wystarczająca, absolutnie wystarcza. Natomiast przy długotrwałym wysiłku niestety nie. Najpierw ustalmy zapotrzebowanie na wodę. Każdy człowiek, oczywiście te wszystkie wartości, o których Wam będę podawał, to są mocno szacunkowe, o, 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 o takie średnie, ponieważ no, wiadomo, tych czynników, na które mają wpływ, jest bardzo dużo, płeć, masa ciała, naturalna potliwość, więc to wszystko, co będę Wam mówił, no to, to jest bardzo mocno taki około, powiedzmy, tak? No ale zajmij, przyjmijmy, że dorosły człowiek, zapotrzebowanie na wodę w ciągu dnia to jest trzydzieści mililitrów wody na każdy kilogram masy ciała. Czyli jak ktoś waży osiemdziesiąt kilogramów, to niecałe dwa i pół litra wody powinien spożywać codziennie w normalnym funkcjonowaniu. W przypadku długotrwałego, intensywnego wysiłku Yy, nasza potliwość, czyli to, ile potu, ile wody tracimy razem z potem, to jest od pół litra do jeden przecinek osiem nawet, nie, co ja gadam, od pół litra do półtora, półtora litra potu na godzinę wysiłku. Czyli no jeden litr, przyjmijmy dla ułatwienia, że jeden litr na godzinę intensywnego wysiłku. No w skrajnych, ekstremalnych sytuacjach może być więcej. Maksymalna potliwość człowieka to jest trzy litry potu na godzinę. To już jest takie maksimum z maksimum w absolutnym ekstremum. Więc zakładam, że jeżeli jedziemy kilkanaście godzin, no to nie jedziemy tam tętnem sto osiemdziesiąt, więc trochę niższym, ale jeżeli to jest nawet taka intensywność bardziej zwarta, no to przyjmijmy, że ten litr na godzinę taki, na takie absolutne minimum trzeba byłoby spożywać. W moim przypadku ostatnio sześć i pół godziny jazdy to by wychodziło sześć i pół godzin, sześć i pół litra płynu, a spożyłem niecałe cztery, trzy i pół, trzy osiemset. Więc ewidentnie wychodzi na to, że musiałem być odwodniony. Garmin mi pokazał, że zapotrzebowanie na wodę w, w ciągu tego wysiłku to wyszło cztery, cztery siedemset chyba. Czyli sporo mniej, no bo tam miałem przerwy, też ta intensywność właśnie nie była najwyższa i też to nie był jakiś super ekstremalny upał, więc być może ten Garmin całkiem dobrze to oszacował. Mimo wszystko i tak dużo tej wody mniej spożyłem, o ponad, grubo ponad litr, więc być może jednak faktycznie, prawda, co się tu pika, prawda, prawda, prawda. No ale dobra, ale przecież ta woda nie nawadnia zwykła, no co, no to co jest do jasnej, co, co pić? Może mineralną wodę, wysoko mineralizowane, przecież one mają te kationy, aniony, wszystko tam jest. Też nie do końca. Też nie do końca, moi drodzy, ponieważ te aniony, kationy tam są, oczywiście, tylko że te proporcje tych anionów, kationów są zupełnie nie takie, jakie my potrzebujemy, jakie my zużywamy wraz z potem. Wapnia jest bardzo dużo, a wapnia tracimy bardzo mało. Potasu i, i sodu tracimy bardzo dużo, a w wodach tego jest bardzo mało. To są, całkowicie się te wartości rozjeżdżają, więc, więc na co dzień do, na lekkie przejażdżki woda wysoko mineralizowana spoko, natomiast jako nawodnienie, jako nawodnienie nie spoko. Sama woda nie wystarczy. Oczywiście są jeszcze niezbędne ele- elektrolity, ale elektro-, do elektro-, elektrolitów przejdziemy za chwilę. Natomiast jeżeli chodzi o samo nawodnienie, każdy płyn, który zawiera w swoim składzie jakiekolwiek wartości odżywcze, czy to będą witaminy, czy to będą minerały, czy to będą jakieś pierwiastki, czy to będzie chociaż jakaś węglo-, zawartość węglowodanów, cokolwiek, co zawiera jakąkolwiek wartość odżywczą, będzie dużo lepiej wchłaniane przez nasz organizm i ta woda będzie dużo lepiej przyswajana, to będzie lepiej nawadniać i to nawodnienie będzie się utrzymywać dłużej. Dlaczego tak się dzieje? No bo woda, jak wlatuje do naszego yy, otworu gębowego, to po prostu przez nas przelatuje. Pff, jak filtruje w nerki, wątrobę, wszystko. Pff, tak. Jeszcze raz powtórzę, żebyśmy zapamiętali. Pff, Po prostu przelatuje od góry na dół. Nie ma, koniec. Nie ma co, nie ma czasu, nie utrzy-, nawet do komórek się dobrze nie dostaje. A jeżeli w tej wodzie zawiera się, zawierają się jakieś wartości, dla przykładu domowy, domowy izotonik, pewnie każdy zna. Woda, miód, cytryna, sól, tak? Nawadnia? Nawadnia, bez problemu. I teraz taki, taka lemoniadka, taka, taki domowy izotonik wpada do naszego układu pokarmowego, wpada do żołądka. Co się dzieje? Szefuncio wychodzi, halo, halo, witam, witam, co to, co to za zgromadzenie, co to jest za ekipa, co tu się dzieje? Spokojnie, spokojnie, nigdzie nie idziecie. Po kolei. Pani Cytrynka, zapraszam. Witaminki C, tak? To tutaj, proszę, proszę się rozgościć. Następny, miodzik. O, miodzik, proszę bardzo, węglowodany. Węglowodany proste. Co my tu mamy? Fruktoza, glukoza, fruktoza do wątroby, glukoza do mięśni. Zapraszam. Następny. Kogo my tu mamy? O, sól, chlorek sodu. No witam pana. Chlorek, sód, zapraszam. Po prostu organizm potrzebuje czasu, żeby te wszystkie wartości odżywcze rozdysponować tam, gdzie trzeba, poukładać je i dlatego ta woda tam na dłużej się utrzymuje, dłużej zostaje, dłużej nawadnia, lepiej nawadnia. I tak, tak to działa, moi drodzy. Zatem każdy napój. Yy, przykładów jest sporo. Oczywiście izotoniki dla sportowców, owszem. Woda, miód, cytryna, owszem. Do wody i miodu i cytryny jeszcze wrócimy, bo to jest też ważny temat. Co jeszcze? Yy, woda kokosowa, naturalny izotonik, bardzo dobrze nawadnia. Sok pomidorowy, bardzo dobrze nawadnia. Super, ekstra. Co tam jeszcze? Yy, tu was zaskoczę. Tu będzie absolutna bomba. Najlepiej nawadniającym napojem jest, uwaga, mleko. Też jestem w szoku, też się zdziwię. Mleko najlepiej nawadnia. Mleko nie dość, że zawiera trochę białka, trochę tłuszczu, trochę węglowodanów, yy, zawiera wszystkie niezbędne elektrolity. I to jeszcze w takich proporcjach najbardziej zbliżonych do tych, do, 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 do tych na, na które tracimy razem z potem. Więc absolutnie najlepszą metodą nawadniającą. No ja oczywiście domyślam się, że nie będziemy tutaj mleka lać do bidonów, prawda? Natomiast około rowerowo, przed rowerem, po rowerze, jakiś napój mleczny, proteinowy, jakiś napój kawowy z dużą ilością mleka, jako źródło nawodnienia, rewelacja, rewelacja, moi drodzy. Najlepiej, najlepiej. Piwko, byście powiedzieli. A piwko? Co piwko nie nawadnia? Tyle się mówi, że piwko nawadnia. Bezalkoholowe, zerówka? Spoko. Alkoholowe? Nie, niestety nie. Alkohol nawet w bardzo niewielkiej ilości yy, działa moczopędnie. Odwadnia nasz organizm alkohol. Niestety nie. Więc alkohol nie. Ale no przecież jeszcze ważna była kwestia, tak? Woda wodą, ale potrzebujemy elektrolity. Czy nie potrzebujemy? Potrzebujemy. Z tymi elektrolitami to jest trochę tak, wydaje mi się, marketingowo na wyrost wszystko, bo tyle się mówi, że te elektrolity takie niezbędne, że się tyle tego traci razem z potem, że skurcze mięśni, zawał serca i tak dalej. Otóż fakty są takie.
Yy, razem z potem tracimy w ciągu na litr potu, przyjmij, no, takim pierwszym podstawowym elektrolitem to jest sód i chlorek, chlorek sodu, czyli po, po prostu zwykła sól kuchenna w skrócie, i to jest jak gdyby najważniejszy składnik, najważniejszy element, którego tracimy najwięcej. No i tu jest od czterystu mililitrów do tysiąca, tysiąca ośmiuset na litr potu. Czyli przyjmijmy na tą godzinę wysiłku, czyli jeden gram soli na godzinę wysiłku. Jak przyjrzymy się izotonikom, tym takim dla sportowców, no to tam wychodzi zero przecinek sześć na bidon, czyli tam jeden przecinek dwa na, na litr, czyli no powiedzmy, żeby się zgadzało. Sól też jest wszędzie, no co, cokolwiek nie zjemy, to też zjemy soli, więc też nie ma tragedii. Więc to jest sól, to jest tak naprawdę najważniejszy element, o którym warto pamiętać. Cała reszta, umówmy się, że jeżeli to nie jest jakiś czterdziestoośmiointensywny wyścig gdzieś w, w Andach, w Alpach czy gdziekolwiek, to te ubytki są na tyle śladowe, że szkoda sobie nimi zawracać głowę. Dla przykładu, kolejnym z listy jest potas. I tego potasu tracimy, nie, kurde, nie chcę pomylić, no sto pięćdziesiąt miligramów czy dwieście, około dwieście miligramów na litr potu. To zdecydowanie mniej. Natomiast potas występuje wszędzie. W jednej butelce soku pomidorowego jest osiemset miligramów potasu. Wypijając jedną butelkę. Więc zapotrzebowanie na potas praktycznie, no, no trudno sobie wyobrazić sytuację, gdzie byłby to jakiś tam znaczący ubytek. Magnez. Magnezu tracimy, nie wiem, z pięćdziesiąt miligramów, czy tam czterdzieści miligramów na litr potu. Jeden większy banan tyle, tyle zawiera y, magnezu w sobie. Y, wapń to jest jeszcze mniej, jeszcze poniżej chyba czterystu miligramów i coś tam jeszcze było też jeszcze poniżej. Więc tylko ta sól tak naprawdę ma znaczenie. A jeszcze... W... Co ja tam miałem jeszcze powiedzieć? A z tą potliwością to jest tak, że ja chyba pom-, pom-, pomyślę nad takim eksperymentem, jak będę miał czas, to sobie jeszcze zwy-, wyrobię taki eksperyment, sprawdzę dokładnie, jak to u mnie wygląda, ile ja faktycznie tracę potu na każdą godzinę wysiłku. To bardzo prosto to jest oszacować, zważę się na golasa przed wyjściem na rower, yy, i zważę się na golasa po powrocie z roweru po dwóch godzinach i odejmę do tego to, co wypiłem po drodze, czy, czy dodam. No, no chyba tak. No i zobaczymy. Aczkolwiek coś jeszcze miałem powiedzieć. Jeszcze było, jeszcze było kilka wątków, o które, o które mi wyleciało. Yy, woda, miód, cytryna, yy, najbardziej spoko, idealny izotonik, naprawdę. Natomiast przy okazji wody z miodem i cytryną, bo ostatnio yy, był mój eksperyment, że jechałem dwieście kilometrów tylko na wodzie z cukrem. I tam mi mówiliście, pisaliście, że, że to biała śmierć, że to szkodzi, że to jest zło, że jak możesz tak, że to przecież nie idź tą drogą. Moi kochani, cukier.
Zwykły cukier z cukierniczki. To są węglowodany proste. Jest to jeden z trzech podstawowych y, elementów naszej diety. Absolutnie niezbędny do prawidłowego funkcjonowania. Do funkcjonowania mózgu, do funkcjonowania mięśni pięćdziesiąt procent zapotrzebowania na naszą energię w ciągu dnia powinno pochodzić z węglowodanów. Wiadomo, że nie z cuk-, z cukierniczki, aczkolwiek to jest dokładnie ten sam cukier. Jedząc podobną ilość kalorii ze zwykłego jedzenia, napotkanego po drodze, czy to będą wafelki, batony, owoce, jakieś tam bułki, rogaliki, też dostarczamy taki sam cukier. Nawet gorzej, dostarczamy syrop glukozowo-fruktozowy, który to jest śmierć, to jest trucizna, to jest jakiś produkt przetworzony. Dostarczamy tłuszcze, trans, tłuszcze jakieś utwardzane, dostarczamy całą masę innego syfu badziewia niż w tym zwykłym samym cukrze, gdzie mamy tylko i wyłącznie glukozę i fruktozę, nic więcej. Poza tym to nie cukier szkodzi, szkodzi nadmiar. Nadmiar wszystkiego szkodzi, nadmiar wody też szkodzi, można od, od wypicia za dużej ilości wody umrzeć. Nadmiar szkodzi, moi drodzy. Natomiast jeżeli ja wtedy, pamiętam, yy, spożyłem w ciągu całego, całego tego wyjazdu cztery tysiące kalorii, cztery i pół, cztery tysiące kalorii z cukru, a moje zapotrzebowanie wynosiło sześć i pół tysiąca kalorii, no to ja byłem na głębokim deficycie. Ja nawet nie, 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 nie uzupełniłem tyle, ile potrzebowałem. Więc gdzie tu mówimy o jakimś nadmiarze? A i też kilka osób pytało, a dlaczego nie miód? Dlaczego nie miód z wodą i cytryną? Przecież miód jest zdrowszy, dużo lepszy, yy, że tak by było zdrowiej. Miód to jest dokładnie taki sam cukier. Nic więcej. To jest tylko i wyłącznie cukier. Cukier z cukierniczki to jest glukoza i fruktoza w proporcji jeden do jeden, a miód to jest fruktoza w zdecydowanej większości i glukoza, który jest trochę mniej. No, są tam jakieś wartości odżywcze, są minerały, ale one są w śladowych ilościach. To, one nie zapo-, to, to są niewielkie, bardzo skromne ilości. Natomiast dlaczego nie miód? Ponieważ dla naszych mięśni fruktoza nie jest dobrym źródłem energii. Jeżeli to jest stosunek jeden do jeden glukoza-fruktoza, to ona jest jak najbardziej absorbowana, jest wykorzystywana jako paliwo i jako źródło energii do wysiłku intensywnego nadaje się bardzo dobrze. Natomiast jeżeli jest przewaga fruktozy, no to to już się nie nadaje. Nasz organizm tego nie metabolizuje prawidłowo, nie wykorzystuje tego, to nie jest dobre źródło energii. Możemy sobie dodać łyżeczkę cukru, łyżeczkę miodu do bidonu, do smaku, ewentualnie jako izotonik, owszem, jako źródło energii nie. Zresztą ja miałem osiemdziesiąt gramów węglowodanów na jeden bidon. Żeby dać, żeby uzyskać osiemdziesiąt gramów węglowodanów z miodu na jeden bidon, to ja bym musiał wpakować do jednego bidonu sto gramów miodu. Czyli dwa bidony to jest dwieście gramów miodu. To jest w zasadzie cały słoik miodu na dwa bidony. A przecież miód, dobrej jakości miód nie jest wcale aż taki tani. Więc kompletnie to się nie spina, moi drodzy, miód jako źródło energii. I coś jeszcze? To było ważne. To coś jeszcze, chyba już wszystko. Nie wiem, muszę sprawdzić.
Jednym, jednym cugiem to poleciliśmy wszystko. Upał kontra rower. Co my tu mamy? Zimne napoje, bla bla bla, woda, elektrolity, wapń, izotonik. Wszystko, kochani, wszystko. Zatem, dobra, kończąc już, podsumowując, no trzeba być czujnym. Sami widzicie, ja to wszystko wiedziałem, o tym doskonale wiedziałem, jakie proporcje, jakie ilości. Pomimo wszystko tak sobie podszedłem frywolnie do tego mojego treningu. No nie było ewidentnie jakichś upałów. Takie upały, no nie wiem, no takie, dla mnie upał to jest powyżej trzydziestu. Tam było, no może przez chwilę było, ale generalnie w większości dnia to było dwadzieścia kilka, a średnia na Garminie pokazywała dwadzieścia, yy, chyba pięć stopni. Ja mogę wam wrócić do tego, pokazać, bo ja sobie to sprawdzałem. Coś dla fanów treningowych, no to ten, ta moja jazda ostatnia, te sto sześćdziesiąt kilometrów pełnym piecem, co jechałem, nie takim pełnym, no to miałem średnią prędkość dwadzieścia pięć trzy, yy, sześć, sześć godzin dwadzieścia sześć minut, yy, tętno sto sześćdziesiąt dziewięć, yy, maksymalne, średnie tętno sto czterdzieści cztery, no to, no to nie był jakiś to uj, uj, ujazd niesamowity, yy, średnia moc sto siedemdziesiąt cztery, yy, T S S-y trzysta dwadzieścia trzy. No i szacowana utrata płynów czterysta sześćdziesiąt mililitrów, spalonych kalorii czterysta sześćset. A ile przyjąłem kalorii? Musiał to policzyć, ja nie pamiętam już, no nieważne. No i tyle, moi drodzy, tyle. Warto zwracać uwagę, po co sobie robić krzywdę? Niestety tej wody trzeba jednak dużo pić, się okazuje. Ja też upały jako tako, w takim normalnym użytkowaniu, ja jakoś źle znoszę upały. Jest mi gorąco, jestem zmęczony, nic mi się nie chce, chodzę cały dzień jakiś taki przybity, jak jest taki upał trzydzieści plus. Natomiast na rowerze jakoś nigdy ciężko tych upałów nie znosiłem. Zawsze mi się w upale dobrze jeździło na rowerze, nawet w środku dnia. No i teraz, oczywiście, moglibyście powiedzieć tak, że przecież hej, jak jest upał, to idźmy na rower wcześnie rano, jest rzeźko, albo idźmy wieczorem, po południu, prawda? Też jest rzeźko. Oczywiście, że tak. No, jeżeli to ma być krótka przejażdżka, albo to ma być nawet może bardziej intensywny, ale trening, taki godzina, półtora godziny, no to wiadomo, że będzie rano przyjemnie, wieczorem przyjemnie, a ale jak pójdziemy w sam upał w środek dnia i zrobimy te półtora godziny treningu, no to się rów mocniej spoci, nic wielkiego się nie stanie, no jakoś przeżyjemy. To nie chodzi o to. Chodzi o sytuację, gdzie cały dzień spędzamy na rowerze. Kilka godzin, kilkanaście godzin. Jak ktoś ma urlop, jedzie gdzieś całą, całą wyprawę jakąś rowerową, kilka dni, jakiś wyścig, zawody, ultra, takie rzeczy. O to chodzi. To tyle, dziękuję. Ile tam wyszło minut? Jasnych gwint, dwadzieścia sześć. Ała. Czemu ten stojak jest tak nisko? Nie mogę, muszę się garbić jak taki osioł. Kończę, bo tu się ktoś dobija do mnie cały czas. Na razie.